Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Pojedynki. I dziś pojedynek, który właściwie sam wytypowałem. Godieth zmierzy się z Ulguk Haiem, czyli bohater przedostatniego odcinka zmierzy się z bohaterem ostatniego odcinka. Obaj w swoich odcinkach zmierzyli się z Ksyzim, czyli królem Saurian. I stwierdziłem, że skonfrontuję obu tych bohaterów, bo jednak Ulguk Hai no z Ksyzim miał dość wyrównany pojedynek, Godieth dość łatwo pokonał Ksyziego. Natomiast czy Godieth tak samo łatwo pokona Ulguk Haia? To, że wygra, wydaje mi się, że na pewno. Natomiast czy tak samo punktowo, czy inaczej, zobaczymy zaraz. Siła, pierwsza kategoria. No i Godieth, jak i Ulguk Hai zwyciężyli z Ksyzim, który też był takim dość sporym gabarytowo, e, sporą dość gabarytowo postacią w tej kategorii. I o ile Godieth mógł być potężniejszy i silniejszy od Ulguk Haia w zwykłej wersji, o tyle wersja Unblinded, która jest potężniejsza, mogła się z nim równać, jeśli chodzi o siłę fizyczną. Także dam remis. Dalej mamy szybkość. No i obaj bohaterowie nie wydają się jacyś mega szybcy, dlatego myślę, że tutaj zarówno szybkość ataku, jak i e, szybkość przemieszczania się jest podobna i remis będzie też sprawiedliwym wynikiem. Kolejna kategoria to zwinność i tutaj tak samo obaj są dość duzi, obaj nie są jacyś mega szybcy, obaj bazują na e, aspektach siłowych i na walce wręcz, także no zwinność tutaj nie jest najlepszą cechą ani jednego, ani drugiego. A zanim przejdziemy do kategorii, pewna przerwa, spokojnie, nie będzie tu żadnej reklamy, po prostu chciałem się odnieść, e, bo w międzyczasie robienia tych filmów zerknąłem sobie na komentarze jeszcze pod poprzednim, który wrzuciłem na kanał i tam mówiliście, że jak mam jakieś takie istoty typu Umbra, żebym może troszeczkę zedytował kategorię, e, żeby było bardziej pod nich. Okej, okay. Będę starał się jakoś to, te małe punkty jeszcze edytować w międzyczasie, coś w nich zmieniać, jeśli będzie to wymagało tego, żeby to właśnie faktycznie było to bardziej takie, no lepiej, żeby to była ten odcinek przygotowany i ten pojedynek taki bardziej, może nie tyle co wiarygodny, co po prostu, żeby był bardziej sprawiedliwy może i te punkty były jakoś tak mądrzej rozplanowane do, co do niektórych postaci po prostu, bo do nie wszystkich pasują te kategorie, które mamy obecnie. No i to jest normalne, że czasami się może zdarzyć, że ktoś jest lepszy w jakiejś kategorii e, A i ostatecznie na przykład wygrywa jednym punktem. No ale to chyba chodzi bardziej o takie sytuacje właśnie, żeby uniknąć, że na przykład ktoś wygrywa trzema punktami, a później przegrywa na takim średnim e, poziomie trudności ze swoim oponentem ostatecznie. Także będę starał się to robić w kolejnych odcinkach, także na spokojnie i dziękuję za odniesienie się do tego. Też z racji, że teraz nagram kilka odcinków pod rząd, żeby mieć na zapas, bo później będę miał trochę mniej czasu w kolejnych dniach, to nie zapytałem was, czy spoko jest to, że obie wersje Ulguk Haia biorę też pod uwagę, no bo uważam, że jednak ma wtedy szanse trochę większe i bardziej są wyrównane pojedynki z jakimiś bytami typu właśnie Godieth, nie? Także stwierdziłem, że w ten sposób to zrobię. Także to taka mała informacja i wracamy do naszych kategorii. Walka wręcz. Tutaj też myślę remis będzie uczciwy, bo jednak e, obaj dość podobnie walczyli. Myślę, że poradziliby sobie też dość podobnie. E, takie jest moje zdanie. No i to jest trzeci odcinek z rzędu, gdzie w walce wręcz mamy remis. Tak po prostu wyszło. Kolejna kategoria to wytrzymałość. W jednym z poprzednich odcinków ustaliliśmy, że Ulguk Hai, patrząc na skórę trolli, wydaje się dość podobna wytrzymałościowo e, do skóry Saurian, e, czyli do Ksyziego. A jak wiemy, Godieth w tej kategorii z Ksyzim wygrał. Ustaliliśmy, że raczej sam jest wytrzymalszy od swojego oponenta i tak samo też jest tutaj. Następnie mamy ogólne umiejętności i obaj nie mają nie wiadomo jak e, dużo umiejętności, po prostu umieją walczyć wręcz, wykorzystywać swoją siłę i jakoś się tak nie wyróżniają specjalnie niczym. E, także myślę, że remis też będzie to sprawiedliwym rezultatem. Kolejna kategoria i znowu remis, no bo w inteligencji żaden też z nich e, nie jest jakiś o wiele lepszy od drugiego, bo w przypadku Ksyziego właśnie mieliśmy tą przewagę, że mądrą podjął decyzję po spotkaniu tych kosmitów, że dzięki niemu e, przyszłość jego rasy była wręcz świetlana e, i naprawdę dobrze działał. No to tutaj co prawda Godiethowi udało się pokonać przeciwników w postaci krasnoludów, a Ulguk Hai dobrze dowodził trollami, rządził trollami i trolle też były siłą, z którą trzeba było się liczyć, ale no generalnie jest to podobny poziom inteligencji, bym powiedział, szczerze mówiąc. Dalej strategia, punkt dla Ulguk Haia, bo wydaje mi się, że o ile właśnie w walce jeden na jeden no to podobnie, o tyle Ulguk Hai ma tą przewagę, że wydaje się lepszym dowódcą bitewnym takim, e, który mógłby faktycznie na polu bitwy e, wydawać jakieś rozkazy, oczywiście tam w języku trolli, jakimś e, sposób. Natomiast e, Godieth no niby też miał pomniejsze demony, które były jego sługami, ale raczej nie był jakimś takim dowódcą, że tu rozstawił te oddziały, tu tamte. Bardziej po prostu przewodził takiej hordzie, takiej grupie demonów e, i w ten sposób walczyli. Także myślę, że tutaj Ulguk Hai zyskuje punkt. I ostatnia kategoria. I doświadczenie. Oczywiście Godieth wydaje się, że dłużej mógł żyć od Ulguk Haia. E, udało mu się też wypędzić właśnie krasnoludy, wyrżnąć je. Ulguk Hai natomiast pojawia się aż w dwóch częściach gry, bierze udział w różnych działaniach wojennych i to jednak działa na jego korzyść, dlatego w ostatecznym rozrachunku postawiłem na remis. W wielu kategoriach było tak, że bardzo blisko byli e, właśnie w tych kategoriach, w tych parametrach różnych siebie i ostatecznie stawiałem przez to na remis. Mamy remis z małych punktów osiem do ośmiu, e, także no nie mamy takiej sytuacji jak z Ksyzim, gdzie jakoś udało mu się wygrać tym jednym skromnym punktem, ale nadal e, mamy remis, a mimo to uważam, że Godieth jest lepszy od Ulguk Haia. Oczywiście uważam, że Ulguk Hai mógłby stawić e, większy właśnie opór Godiethowi z racji na to, że miał tarczę. I ta tarcza mogłaby trochę tych ciosów jakoś przyjąć, e, choć na ognisty miecz Godietha też raczej by za dużo nie przyjęła. No jeśli chodzi o jego wytrzymałość, no to Godieth, jeśli trafiłby Ulguk Haia, to pewnie zatopiłby ostrze w jego brzuchu czy klatce piersiowej, tak samo jak z Ksyzim, i raczej by go w ostatecznym rozrachunku pokonał, okazał się lepszy. No Godieth to jest jedna z najpotężniejszych postaci w całym uniwersum Kingdoma. I o ile Ksyzi i Ulguk Hai też są bardzo silni, e, też są e, bardzo dobrymi wojownikami, że nawet w walce wręcz mogliby stawić opór Godiethowi, o tyle jeśli chodzi o taką ogólną moc, no to Godieth e, jest zdecydowanie potężniejszy. Właściwie w przypadku Godietha to nie wiem, czy nie powinienem dodawać tej kategorii moc i wtedy zyskiwałby on e, dodatkowy punkt, także w kategorii moc wtedy by zremisał sześć sześć e, z Ksyzim i wygrałby dziewięć do ośmiu z Ulgukhajem i w małych punktach, oprócz tego, że ogólnie by wygrał na jakieś siedemdziesiąt procent. E, no myślę, że walka by była dla niego trudniejsza niż e, z Ksyzim. Natomiast e, ostatecznie i tak raczej dość pewnie by wygrał. E, udałoby mu się trafić wroga mm, i zakończyć ten pojedynek na swoją korzyść.
No Ulguk Haia mamy więcej w Kingdomie, więcej go widzimy, ale mimo to nie wykorzystuje on tak swojego potencjału, nie, nie wyróżnia się w żadnej kategorii potem przez to. No i po prostu Troll jest słabszy od demona, Blood Demony są naprawdę jednymi z najpotężniejszych ras w całym świecie Kingdoma, także Godieth moim zdaniem by wygrał z Ulguk Haiem. Oczywiście piszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat tego pojedynku, kto by wygrał w poszczególnych kategoriach, kto by wygrał w ostatecznym rozrachunku. Moim faworytem zdecydowanym jest Godieth, uważam, że to on by zwyciężył w tym pojedynku. Jest to jedna z moich ulubionych postaci, a także jedna z najpotężniejszych postaci. Wysoko myślę, bym ją dał w topce, jeśli kiedyś e, uda mi się takową zrobić. E, bo pewnie się uda. Tylko będę musiał się przygotować już naprawdę tak mocno. E, I wtedy taki odcinek z Kingdom Rush Extra by się pojawił. Swoją drogą tam będę musiał naszykować odcinek e, najsilniejszych rasach, bo to wygrało też, znaczy nie wygrało, tylko było blisko wygrania e, w jednej z ankiet. Także o tym będzie jakiś któryś z kolejnych odcinków, a w tym się z wami żegnam, także trzymajcie się i cześć!